I witam serdecznie Strzelce. Tym razem robimy rozkład dla Was na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Z podziałem oczywiście na pracę, dom, relacje, to co nieoczekiwane i, i zajrzymy sobie oczywiście również w Waszą energię. Do tego oczywiście dostaniecie karty rady na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i zobaczymy, co jest najlepsze do osiągnięcia dla Was w tymże właśnie roku. Pamiętajcie, bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje. Możecie zajrzeć też w znaki ascendentalne, księżycowe, wenusowe, bądź znak wedyjski, czyli tutaj w Waszym przypadku Skorpion. No i żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Jeśli chodzi o kwestię pracy, od tego sobie właśnie zaczniemy. No pokazuje mi się tutaj jakaś walka. O coś tutaj walczycie. Może być w tej Waszej pracy jakaś... Uważajcie też na osoby jakieś takie nieuczciwe. No, nie jest to karta jakoś super zwiastująca jakieś nie wiadomo jakie osiągnięcia, natomiast no wszelkie jakby sprawy związane z kwestiami, z takimi kwestiami właśnie mm, finansowymi, no mogą być tutaj skazane niestety na niepowodzenie. Jakby ta karta może sugerować takie duże rozczarowanie pracą, takie poczucie wręcz klęski, takie, takie purysowe zwycięstwo, zwycięstwo, które nie daje satysfakcji. U niektórych czasami widzę w tej karcie takie chore ambicje zawodowe dosłownie, czyli za wszelką cenę, nawet bym powiedziała po trupach do celu, więc tutaj na to zwróciłabym uwagę. Jeśli to nie jest Wasza energia, to możecie mieć wokół siebie, czy w Waszej pracy właśnie takie nieuczciwe zachowanie, czy nieuczciwą walkę wobec Was, tak? Może być właśnie nieuczciwa walka o jakieś wyższe stanowisko. No, mo-, mo-, może też oczywiście zwiastować jakieś nieudane negocjacje finansowe albo yy, no nie wiem, u osób mających własne interesy, że tak powiem, pra-, interesy jakby przynoszące same straty, tak? Więc niewykluczone, że tutaj oczywiście też może chodzić o utratę pracy. Możliwe, że będziecie zmieniać tą pracę, ponieważ no, jesteście jakby niezadowoleni. Może chodzić, jeśli ktoś zdaje jakieś egzaminy, może tutaj chodzić o, o właśnie niezdanie jakiegoś ważnego egzaminu albo niesatysfakcjonującą mm, rozmowę jakąś kwalifikacyjną, jeśli rozpoczynacie na przykład jakąś nową pracę, ale dopytajmy tutaj, o co konkretnie chodzi, żeby Was tak z tym nie zostawić. <clears throat> O co tutaj chodzi w tej piątce mieczy? Dla strzelcy, praca. No i co mi tutaj wypadło? Dom, rodzina. No właśnie, bo możliwe, że będziecie się e, skupiać na domu, na rodzinie, albo będziecie chcieli otworzyć pracę taką, otworzyć pracę, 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 która y, którą albo będziecie wykonywać w domu, może będzie właśnie jakaś nowa oferta pracy wiążąca się z tym, że będzie to praca wokół, przepraszam, wokół domu, e, albo tutaj chodzi o jakąś ofertę romansową, czyli jakiś roma- nowy romantyczny partner przychodzi do Waszego życia e, i to też poniekąd wpływa na, na pracę, tak? Aczkolwiek bardziej mi się to kojarzy z jakąś nową ofertą i przy tej, no, jeśli macie do dyspozycji jakąś nową ofertę, to przy tej nowej ofercie ja widzę właśnie e, taką pracę e, w, jakby w sprzyjających warunkach, pracę da, dającą satysfakcję i zadowolenie. E, więc no tutaj może, może do Was przyjść jakaś nowa oferta e, i warto, warto by ją wtedy faktycznie podjąć. E, I dlatego będziecie tutaj podejmować jakieś ważne decyzje, bo taką macie radę. <clears throat> Teraz tak, jeśli chodzi o energię domu, pokazuje mi się karta koła fortuny. No więc po pierwsze, koło fortuny mówi nam o zmianach, tak? Najlepszą jakby... E, co chciałam powiedzieć? Wypadło, <laughs> zawiesiłam się. E, chodzi o to, że po prostu będzie tutaj dokonywana jakaś zmiana, ale to może też dotyczyć właśnie jakichś kwestii finansowych. Może właśnie tutaj będziecie inwestować w mieszkanie, może jakieś remonty, czy w dom, czy remonty wokół domu, czy wydawanie pieniędzy wokół domu, czy może będzie właśnie wręcz przeciwnie, jakiś nagły przypływ gotówki, aczkolwiek no mocno mi się tutaj to pokazuje w kierunku jakiejś zmiany wokół domu, czy albo, czy, no nie wiem, będzie wyprowadzka, przeprowadzka, czy, czy bardziej tutaj chodzi, o co chodzi? No zobaczmy, o co chodzi. No pokazuje mi się świętowanie jakieś domu. Wzajemna pomoc. No więc macie pomoc w domu, macie, jeśli chodzi o... To jest karta generalnie sukcesu finansowego, otrzymy, może będziecie otrzymywali jakiś prezent, może będziecie komuś dawać ten prezent, ale to jest takie właśnie równowaga między braniem a dawaniem mi się pokazuje, taka wzajemność, gotowość niesienia pomocy, otrzymanie pomocy, może finansowej. Tu mi się pokazuje jakieś świętowanie. Może dostaniecie prezent od kogoś, a może ktoś przyjedzie się Wam oświadczyć, ale numer. No, tak teraz mi przyszło do głowy, patrząc na to, że ktoś tutaj przyjeżdża z ofertą, być może ofertą zamieszkania właśnie w jakimś innym domu, bo tutaj pokazuje mi się inny dom, inna rodzina lub ta osoba ma jakiś właśnie inny dom. I tutaj dlatego wiąże się to z jakby ze zmianą w domu. No ale numer. O Boże, aż mi kotek tu przyszedł. Kocie. Kocie. Kot mi dał sygnał. <laughs> No właśnie, tylko czekałam, kiedy ona mi tutaj wskoczy, a ona postanowiła wskoczyć na strzelcu. No już <laughs> co jak co, ale strzelec to jest znak, mm, znak ognisty, znak, yy, zresztą ja bardzo lubię strzelce. Strzelce są bardzo pozytywnymi osobami, yy, bardzo radosnymi strzelce działają. Tutaj nawet energia strzelca To jest osoba działająca, osoba pozytywna, osoba mająca wiele pasji. Także zresztą ja mam nawet ascendent strzelca, więc, <laughs> więc tutaj też trochę czytam dla siebie. No więc tak, tutaj jakieś świętowanie, jak najbardziej świętowanie. Możecie będzie, może będzie jakaś uroczystość w domu właśnie, może tutaj właśnie otrzymacie od kogoś pomoc w zakresie właśnie tego domu, energii domu, może pomoc finansową. E, także tak, ale nie wiedzieć czemu tutaj wy strzelce jesteście w takiej energii nostalgii, rozmyślania, trochę znudzenia, być może tęsknoty za kimś, być może tutaj rozczarowania czymś. Tutaj jakaś oferta właśnie do Was idzie, a Wy tak jakbyście jej nie dostrzegali. No radą w tej karcie na pewno jest to, żeby dostrzec coś, żeby dostrzec jakąś ofertę, nie przegapić jakiejś oferty. Ale czego to dotyczy? Czego to dotyczy? Dopytajmy. Dotyczy to odcięcia się od czegoś, być, albo jakiegoś mężczyzny z podznaku bliźnięta, waga, wodnik, bądź e, podążania z taką pewnością siebie i odwagą, zdecydowaniem. Nie, tutaj chodzi o zakończenie czegoś, słuchajcie. Odcięcie się od czegoś, zakończenie czegoś, transformacji. E, może dotyczyć osoby skorpiona, ale niekoniecznie. E, <clears throat> może tutaj chodzić o jakąś osobę, w której strzelce kiedyś tam właśnie, którą darzyły jakimś uczuciem, ponieważ mam tutaj przy tym królową kielichów, więc jakieś uczucie, e, jakieś e, sprawy sercowe. Może tutaj właśnie mogą być związane z jakąś, z jakąś lekarką, terapeutką, bioenergoterapeutką. E, może tutaj chodzić o jakieś zabiegi właśnie, dosłownie jakiś zabieg. Nie wiem, czemu tak mi się skojarzyło, że możecie ubolewać bądź martwić się jakimś zabiegiem. E, bądź pójściem na wizytę do jakiegoś lekarza. Ja, ja nie stawiam kart na zdrowie, więc ja nie, nawet nie będę się tutaj w to zagłębiać. W każdym razie, no, y, to, to dotyczy właśnie albo zamknięcia jakiegoś etapu, odcięcia się od kogoś, trans-, przejścia jakiejś transformacji, czyli aby zaczęło się coś nowego, stare musi odejść i Wy tutaj może nad tym, nad taką energią się zastanawiacie, albo właśnie może dotyczyć to jakiegoś, mm, jakiejś wizyty u lekarza, jakiegoś pobytu w, na przykład w szpitalu, e, czy, czy jakiegoś le-, leczenia. Ja nie widzę tutaj e, nic groźnego, dlatego że wynikiem jest ta królowa kielichów, to, to raczej tutaj będzie wszystko dobrze, ale, ale może Wam to gdzieś siedzieć, no właśnie tu jakieś opcje, jakieś zastanawianie się. Yy, Nie wiecie, co wybrać. Hmm. Rozmarzenie. Może, może właśnie tutaj chodzić o rozmarzenie. No, na temat kogoś, czegoś. Może to oczywiście dotyczyć się jakiejś osoby, jak najbardziej. Może być osoba z przeszłości, dlatego że patrzę tutaj teraz, zerkam na, na to, co u Was jest w relacjach, yy, miłość i relacje, i tutaj jest właśnie wyczekiwanie na jakąś osobę w karcie kochanków. No to jest ktoś prawdopodobnie z przeszłości, ktoś, kto odszedł. Wyczekiwanie, ktoś, albo ktoś, kto wraca, odchodzi i wraca, bo w tej karcie mam powroty i, i, i wraca, jakby karta powrotów i odchodzenia, taka, taka energia siedzenia w przeszłości mocno. Czyli tutaj ktoś albo kogo, czeka na kogoś z przeszłości, albo właśnie tęskni za kimś z przeszłości. Yy, I dlatego tutaj, no to może gdzieś tam się przeplatać yy, właśnie u Was w tym roku. No ale dobra, przejdźmy dalej. Yy, To, co nieoczekiwane. To, co nieoczekiwane, pustelnik. No tutaj może chodzić o osobę z podznaku panny, <coughs> ale jeśli nie, nie konkretnie o taką osobę, to to jest takie trochę poczucie osamotnienia. Możecie się czuć trochę samotniej, możecie właśnie wręcz potrzebować tej samotności, aby coś tutaj przemyśleć. To jest energia takiej nostalgii, energia jakby wyciągnięcia wniosków i, i lekcji z przeszłości, niepowtarzanie tych lekcji, dbanie o, o, o swój rozwój, rozwój osobisty, rozwój duchowy, no wchodzenie być może też na taki wyższy etap, jeśli chodzi o świadomość, ale ta samotność jest Wam tutaj potrzebna, bo w tej samotności najczęściej właśnie widzimy rozwiązania, tak jak tutaj ten pustelnik trzyma tą latarnię, to właśnie może być to takie światełko w tunelu, które odkryjecie, ale odkryjecie je dopiero wtedy, kiedy pobędziecie właśnie sami. Tutaj może też chodzić o jakiś awans, oczywiście, bo jeśli planujecie tutaj zmianę pracy, może to będzie ta oferta. Ta oferta może do Was przyjść i ona spowoduje tutaj wzrost i rozwój, jakiś awans u Was. Też oczywiście tak może być, jeśli mamy to podciągnąć pod kwestię pracy. Mm. Ale tak jak mówię, tutaj też nieoczekiwanie może się coś wydarzyć, jeśli chodzi o pannę. No a zapytajmy dokładnie też, o co tutaj chodzi. O co tutaj chodzi? No właśnie, ta samotność da Wam poniekąd siłę, przyniesie Wam siłę, odwagę. Tutaj też osoba spod znaku lwa może być jakaś y, kluczowa. Y, da Wam taką siłę wewnętrzną, da Wam odwagę. Y, tutaj też być może zaczniecie dbać o swoje ciało. Y, skupicie się właśnie na swoim ciele, dosłownie akceptacja swojego ciała, sport, zdrowie, witalność, y, Pójdziecie tutaj w atrakcyjność dosłownie fizyczną. W karcie, karta siły to jest umiejętność przetrwania i radzenia sobie w każdych warunkach, więc co by tutaj się nie działo, nawet jak tutaj przez chwilę będziecie się czuć samotni, to, to dam Wam taką siłę i, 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 i po prostu przetrwacie to, tak? Z kartą siłą, no, no nie ma moc, nie ma mocnych, żeby z kartą siły się cokolwiek nie udało. To przyniesie Wam jakąś siłę i odwagę i być może determinację do tego, aby pójść dalej, tak? W jakimś yy, kierunku. Dobra, lecimy dalej. Jaki mamy wynik? Jaki, jaki będzie jakby wynik tego, tych Waszych działań w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym? Pokaz-, no, wynik jest fajny, bo pokazujecie mi się tutaj jako królowa buław. No, królowa buław jest osobą niezależną, e, pi-, piękną, pewną siebie, działającą. Często tutaj mam e, osoby zajmujące się ezoteryką, e, e, do, mające dobrą intuicję, e, mm, kobiety działające, niezależne, e, kobiety, może tutaj chodzić o osobę spoza, a to jest właściwie wasza energia, bo to jest strzelec. E, I no, będziecie działać, pójdziecie być może tutaj w jakąś pracę niezależną, bo, bo tutaj mocno mi się podkreśla ta niezależność i to mało tego, to Wam przyniesie fajne pieniądze, no bo mając koło tego koło fortuny, no to będą to zyski jak najbardziej y, korzystne dla Was. E, więc no, będzie działanie, będzie działanie. Może tutaj też oczywiście pojawić się jakiś romantyczny partner. Oczywiście ja nie wspomniałam, że karta siły może, e, y, może to być też jakiś e, romans szykujący się gdzieś tam, może z osobą spod znaku lwa. E, bo tutaj energia królowej buław to czasami też są właśnie karty, karty namiętności, pasji, karta kochanki, karta <clears throat> e, takiej, no karta ognista, tak? Więc tutaj ogień będzie, ogień będzie. Może to są właśnie te zmiany, które nadchodzą e, również wokół domu. <clears throat> Może właśnie tutaj spotkacie też jakąś osobę, też osoba spod znaku bliźniąt mi się tutaj zaznacza. Eee, karta kochanków, no to romanse, tak, spotkania, pasja, namiętność, e, wyczekiwanie na kogoś, tęsknota za kimś. Mm. Być może właśnie tutaj coś będziecie zostawiać z przeszłości. Eee, jeśli, słuchajcie, jeśli tutaj była energia osób trzecich, no bo jest to jednak trójka buław, więc tutaj i, i karta kochanków może mówić o tym właśnie, że, że tutaj jakiś jest wybór do podjęcia. I mam wrażenie, że Wy podejmiecie ten wybór, ponieważ tutaj mamy nie dwójkę, a trójkę, więc tutaj decyzja będzie podjęta i jakby będziecie czekać na konsekwencje tej decyzji. Będziecie od czegoś odchodzić. Mam wrażenie, że od czegoś z przeszłości, bo to, to tak mocno mi się tutaj to pokazuje.
Yy, zamykać jakąś przyszłość. Czasami yy, możliwe, że będzie to ktoś z przeszłości, ale żeby coś się zaczęło, to czasem należy zamknąć jakąś tam przeszłość, która Wam nie służyła, tak? To oczywiście też może być, yy, też może być taka sytuacja, tak? Ale musi, musicie tutaj jakąś przeszłość zostawić, tak? Coś, co Wam nie służy, yy, coś jest tutaj zostawiane. Niektórzy dosłownie będą wychodzić z, z trójkątów, tak? Energii osób trzecich. Natomiast to, co jest najlepsze do osiągnięcia, no właśnie to mi się trochę z tym wiąże, dlatego że tutaj jest odcięcie się od oszusta i pójście w kierunku czegoś nowego. Dosłownie. No tu jest krótki, konkretny przekaz, <laughs> dlatego też mi się to wiąże tutaj z tym odcinaniem od czegoś i zakończenie czegoś, tak? Przestań, jakby nie skupianie się na jakichś fantazjach, marzeń, tylko wejście w energię takiego działania tutaj, tak? I, I to, co jest najlepsze dla Was do osiągnięcia, to jest właśnie to, żeby się odciąć od kogoś, kto prawdopodobnie tutaj Was oszukuje, bądź jeśli to Wasza energia, to od, Wy się odcinacie od energii bycia oszustem. Eee, I idziecie w nowym kierunku. Może to, to oszustwo może być jak najbardziej w pracy, dlatego że no tutaj mi się pokazuje w tej pracy u Was taka energia właśnie przebiegłości, oszustwa, sprytu, walki za wszelką cenę, więc może właśnie od tego się odcinacie, może będziecie po prostu zmieniać pracę i pójdziecie w niezależność. I pójdziecie w nową ofertę, w nową ofertę, która da Wam y, spełnienie, radość, satysfakcję. Y, będzie to praca robiona z pasją, y, wokół życzliwi ludzie. Y, <laughs> możliwe, że to Wy będziecie sami sobie pracować, więc no jakby nie było, mm, będziecie życzliwi sami wobec, wobec siebie, ale oczywiście może tu chodzić też o nową miłość, nową ofertę romantyczną, nową osobę romantyczną i, i tutaj jako rada właśnie będzie podjęcie tej decyzji. Karty Wam tutaj radzą, żeby podjąć decyzję na jakby opierając się o yy, taką, taki rozsądek i rozwagę w działaniu. Tak, to będzie decyzja podjęta rozsądnie. Król Mieczy też czasami coś odcina. On, on zna prawdę, on odkrywa prawdę, on widzi coś, on wie, jaką podjąć decyzję, on podejmuje to na, na podstawie jakichś pewnych faktów, więc będziecie wiedzieć, co zrobić. I druga rzecz, no tutaj karty radzą Wam, żeby skupić się właśnie na pracy jakiejś, być może właśnie tej, tej niezależnej tutaj pracy, być może tej nowej ofercie pracy. Być może właśnie tutaj chodzi też o jakieś doszkalanie, douczanie, dokształcanie, bądź pracą nad jakąś relacją, ale no tutaj na jakiejś pracy trzeba będzie się skupić. Na koniec, drogie strzelce, podsumowując, wyciągniemy jeszcze dla Was rady z kart opiekuńczych, co tutaj wasi opiekunowi, świetliści chcą Wam przekazać, na czym macie się skupić w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, żebym się nie przejęzyczyła znowu. <clears throat> Rady dla strzelców na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Na czym macie się skupić? Kot mi tutaj zaczepia. Wszedł mi na stolik i tylko patrzę, co się zaraz będzie działo. <laughs> Refleksja. Strzelce, musicie tutaj... No, coś, coś jest do przemyślenia. Kocie, uciekaj. Kot zaraz mi zrobi demolkę na stoliku. O, dobra, wypadło sporo rad. Wypadło sporo rad. Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Jeszcze coś tutaj nie. Dobra, i co my tutaj mamy? Refleksja. Drogie strzelce, miej oczy szeroko otwarte, ucz się cieszyć drobiazgami. Kocie, uciekaj. Także y, strzelce, skupcie się też na takiej energii wdzięczności, bądźcie jakby y, wdzięczni za to, co jest wokół Was. Cieszcie się z najdrobniejszych rzeczy. Y, właśnie z takiej, korzystajcie z takiej radości. Tutaj w tej karcie właśnie, to, to jest też karta takiej wdzięczności, szczęścia, <clears throat> jakichś szczęśliwych zakończenia planów, <clears throat> umiejętności jakby dostrzegania cudu życia na co dzień, z każdej drobnostce, w każdej małej, małej właśnie rzeczy. Eee, upływ czasu. Upływ czasu. Tak zaplanuj czas, drogi strzelcu, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. No właśnie, od czasu do czasu zróbcie sobie też odskocznię i poświęćcie czas samym sobie. Odwaga, no to mi się też wiąże z tą kartą siły, tak? Z kartą siły i z podjęciem tutaj decyzji, z podążaniem y, przez życie właśnie w energii tego rycerza mieczy, czyli z odwagą. Skocz na głęboką wodę. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Więc ta samotność tutaj i to osamotnienie, to zastanowienie, to, to się wiąże właśnie z tym, że wy nabierzecie tutaj jakiejś odwagi, jakiegoś rozpędu i pójdziecie, pójdziecie po swoje. Skoczycie na głęboką wodę i pójdziecie chyba tutaj w jakąś nową energię. No, tak mi się to pokazuje. I ostatnia karta, niezależność. To bardzo często mi wyskakiwało w różnych znakach. <clears throat> No jest to niewątpliwie ważne. Decyduj za siebie i korzystaj z prawa wyboru. Tutaj y, może być oczywiście też y, jakaś decyzja do podjęcia, ale tak jak mówię, w Królu Mieczy wy będziecie wiedzieć, co robić. Y, będziecie mieć y, wszystkie fakty, wszystkie jakby e, e, wiadomości, które pomogą Wam tą decyzję podjąć. Na, na, tak, i to będzie decyzja podjęta rozsądnie, obiektywnie e, i będziecie wiedzieć, co robić.
Także no tutaj y, skorzystajcie z tego prawa, że macie tą, tą, tą decyzję wyboru, że macie jakiś wybór i wybierzcie. I raczej bym się skłaniała tutaj mm, za pójściem w nowe, czy to w pracy, czy w relacji. Drogie strzelce, tutaj coś nowego Wam się kroi. Ewentualnie chodzi o odrodzenie jakiejś y, właśnie miłości, którą już znacie. <clears throat> No i to tyle, y, jeśli chodzi o czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Oczywiście będę bardzo wdzięczna za lajki, za subskrypcję, aby ten kanał mógł się jeszcze <clears throat> troszkę rozwijać. Im więcej nas tutaj, tym lepiej. I oczywiście widzimy się na kolejnych czytaniach, a tym razem życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Do zobaczenia. No i pa, pa.